Siema, z tej strony Golden, no to jest Terraria na klasie Barda. Czyli gram na modach. Kim jest Bard? Bard to jest klasa, która strzela z muzycznych przedmiotów. Muzyka, ogólnie. Strzela muzyką. Nie wiem, jak to powiedzieć. To już jakaś skrzynka. Nieważne. Mam nadzieję, że ta seria się przyjmie. Umrę, nie umrę. Dobra. O Boże, to będzie. Grzybek. Dobra. Pierwsza broń na barda. Tak. Mam gwizdek. Gwiżdżę w ludzi. Mam jakąś początkową zbroję. Kowadło. Dobra. Patrzę jeszcze, jaki jest wynik. Chociaż ja zawsze się osiedlam na spawnie, ale nie wiem, czy będzie można. Mam nadzieję, że wam się film spodoba. Dajcie łapkę w górę, jeśli tak. No cóż, ja idę w podróż. Ja i mój gwizdek. Fajnie. O Boże. Dziwny świat. Gram ogólnie na tylko dwóch, trzech modach, którymi są Spirit Mod, Thorium Mod, z którego jest akurat ta klasa.
I ogólnie tak, jest jeszcze ta ten healer, klasa healera, lekarza. Ale kogo ja mam leczyć, nie? No. I ogólnie to jest to, co mam, to jest ta inspiracja. No. I mam nadzieję, mało mówię. Mam nadzieję, że wam film się spodoba. Mam nadzieję, że się przyjmie ta seria. Bo dzisiaj też wyszły te filmy z Gartic Phone. Jesteśmy po respawnie. Jedziemy jeszcze raz tam. Nie wiem, co tutaj jest. Ogólnie gram na ekspercie, więc bossy będą dropić te loot bagi. Więc będę miał lepsze rzeczy. I mam taki mod Boss Lock. Tu jest pre-hard mode i hard mode. Tu jest... Wiem, że na pewno z tego pierwszego bossa Grand Thunderbirda z Ptoka jest jakiś drop dla barda. To mi się podoba. Będzie czym content robić. No. Eksplorujemy na początek. Bierzemy wszystko. Zbieramy meble, przydadzą się, przynajmniej nie będę musiał craftować. Zobaczmy, co jest niżej. Jest coś? Cokolwiek? Nie.
Ta w ogóle muzyka jakaś. Ogólnie chyba Team Loader jest chyba za darmo, więc możecie też sobie pobrać i pogramy razem. Chętnie pogram z widzami. Na healerze. Na healerze. Wychodzenie trochę mozolne, wiem, ale nie ma innego. Na pewno jak będzie już noc, to będę miał stres. Ups. Ile to zadaje? Ile ten nietoperz zadaje? Ja zawsze nie wiem czemu, ale zawsze eksploruję na początek. Jeszcze na slajmy. I jest z żelaza harmonijka, co chętnie ją wezmę. No. 3 życia w ogóle. Chyba robię źle, ale to ja. Ja, youtuber. Ale plus jest taki, że już mam broń na daleko. Fajnie. Panika! O, to... No. Teraz mi się skończy czas. Muszę poszukać innego programu. To raz. Muszę znaleźć inny program. Zaraz będę musiał kończyć. Dobra, mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Spróbuję w następnym odcinku zabić Grand Thunderbirda. Pa.